No i przydarzyła się nam pierwsza awaria. Ten deszcz e, nie przyniósł <laughs> nic dobrego, można powiedzieć. Już się z nią uporaliśmy, godzinę to trwało. E, może półtorej. Taki kamień nam po prostu się trafił, że upierdzielił i łapę, i wygiął talerz nacinający. E, i jeszcze rurę, która tam powietrze transportuje z wentylatora do, na, na rozdzielacz, wiecie. Całe szczęście, że nic nie, się nie stało z sekcjami, że tato zdążył zareagować. I ja jadę właśnie ten kamień e, wyciągnąć, no bo trzeba coś z nim zrobić, tak? Jadę, wyciągnę, przewalę go. Zobaczymy, co, co to za potężny głaz tak trafił. No czasami, wiecie, nie musi być wcale duży, no ale ojciec mówił, że tam gdzieś sto pięćdziesiąt dwieście kilo na pewno ważył. E, a czasami nie musi być jakiś ogromny, ale wystarczy, że nieodpowiednio się trafi i niestety. No, do malutkich nie należy. Zaraz go sobie na bok odgarnę, a kiedyś jak będzie się szuflą jechało, to się zabierze. No i po problemie. Jedziemy z przyczepą na pole. Chyba jedyny raz w tym sezonie siewu, zasiewów kukurydzy, e, bo, bo nigdzie indziej pewnie nie będziemy musieli. Tam gdzie mamy dalej pola, no to też dużo tego, e, dużo zasiewów kukurydzy nie mamy. A dzisiaj mamy poletko, więc tak czy siak musiałbym odmiany wieść. E, a mamy czternaście, piętnaście, czternaście kilometrów, żeby dojechać na pole, więc e, zasypię dla taty. Tam mam chyba trzy M P K na, e, trzy big bagi M P K na, na tym, na przyczepie, e, tonę kizerytu i tak, e, i tak dosypię sobie tam, może i tona nawet M P K wystarczy. Kizerytu to akurat pewnie tona będzie potrzebna, chociaż też nie do końca, ale zobaczymy. Zresztą, co ja tu będę z trasy nagrywał, e, widzimy się na miejscu.
No i już na polu. Pomoc syngentowska jest. I też odmian sporo, dwadzieścia siedem w sumie naliczyliśmy. Więc będziemy trochę kombinować. Mamy i kiszonkowe, i ziarnowe. Eee, kiszonkowe prawdopodobnie po cztery rzędy pójdą, żeby to się nam wszystko na tej tutaj szerokości zmieściło. No i tutaj bardziej na bogato już nawożenie, bo, bo dwieście czterdzieści kilo M P K i ponad no, stówkę kizerytu. Tutaj mamy już to, co zostało wysiane, wcześniejsze odmiany z wcześniejszym V O, żeby je później sobie wysiać o tak, no bo tutaj jest taka eleczka te pole i tutaj sobie wcześniejsze odmiany wy-, wysiejemy, żeby je wcześniej skosić, bo tutaj będzie takie, no mam nadzieję, że będzie, bo to też wszystko zweryfikuje też pogoda, jeżeli będzie susza, to pewnie się to nam nie uda, ale, y, z założenia prawdopodobnie będą tutaj syngentowskie P K S-y, tak zwane pola klasy S, czyli, e, takie dosyć spore wydarzenie, na które oczywiście każdy z Was będzie zaproszony, jeżeli się odbędzie. E, jeżeli będzie już takie coś postanowione, no to, em, to udostępnię Wam wszystko, co i jak i kiedy to będzie. E, no bo wiecie, jak nie będzie pogody, jeżeli będzie znowu susza tak jak w tamtym roku, to to nie będzie co pokazywać za bardzo. E, a wiadomo jak to, o co tu chodzi wszystkim, we wszystkim. To ma ładnie się prezentować. No a jak będzie susza i będzie nam sypać po osiem dziewięć ton, to i tak jak na suszę nie jest złym wynikiem, e, to pewnie te P K S-y się nie odbędą, ale, ale mimo wszystko, no tutaj pierwszy rok kukurydzy, w ogóle pierwszy rok dzierżawy, więc e, nie jesteśmy też pewni, jaki potencjał ma te pole, aczkolwiek ziemia, e, w większości czwórka, piątka, e, więc nie powinno być źle, jeżeli trochę, trochę popada. Wczoraj ten deszcz nas jeszcze spotkał pięciolitrowy, więc tutaj wygląda to nieźle. Wilgoć jest. I oby tak było dalej, żeby to jeszcze co jakiś czas popadało. Tutaj był posiany poplon. E, żyto, łubin, sorry, owies, łubin i słonecznik. Było tak sucho na jesieni, że jedyne co to, słone, to owies nam wyszedł. E, I się gdzieś tutaj pokazuje. To, to może jeszcze, no tak. E, zostało przytalerzowane płyciutko. W to idzie oczywiście nasz agregacik, a później, a później oprysk. Także mało wyjazdów, jak najniższe koszta i miejmy nadzieję jak najlepszy wynik ekonomiczny. No z Syngenty jeszcze nie miałem okazji mieć poletka.
Wcześniej jakoś się do tego kalo przekonałem. Eee, może jeszcze coś ciekawego odkryję z ich, z ich palety odmianowej. Zobaczymy. No w tym roku jakby w trzech miejscach e, lokalizacja poletek z czterech różnych hodowli. To jest numer dwa. Łącznie tutaj pola mamy około piętnastu hektarów, bo tam jeszcze jedna dzierżawa doszła przez miedzę, można powiedzieć tutaj, więc łącznie jest piętnaście, więc nie starczy mi nawozu, dlatego też się przygotowałem. Trzy, trzy Big Bagi M P K i dwa kizerytu, tak jak mówiłem, jadąc na pole. Na koniec sobie zasypię i będę wracał na gospodarstwo. Tato tutaj będzie jeszcze walczył, jak już skończymy poletko. No bo kurczę, pogoda w tym roku jest taka, że trzeba robić opryski na słodyszka. Nie ma do tego kompletnie warunków. Wczoraj miałem to robić, zaczęło padać. Rośliny wieczorem były całkowicie mokre. Dzisiaj też jeszcze widzę, że rosa mocno się utrzymuje. I niestety nie jest ciekawie. Tym bardziej, że kwitnienie się już bardzo gdzieniegdzie się kwitnienie zaczyna delikatne, więc też trzeba czekać z tym insektycydem na wieczór, do wieczora. Więc dzisiaj jeszcze powalczymy i z regulacją pszenicy, bo warunki akurat do tego to są, a wieczorem z insektycydem. Także w tym roku z tymi siewami to jest tak, że ja praktycznie zasypuję tylko dla taty siewniki, sam mam inne zajęcia do roboty. W weekend też mi się nie uda, bo szkolenie z fumigantów, także... No i posiane, znaczy tutaj posiane. Tu gdzie poletko będzie. Ostatni przejazd to pojechał. Mamy problem z nawigacją trochę, bo yy, przerywa. Na R T K tak czasami niestety jest. Dobra, wracamy na gospodarstwo i się biorę do roboty w końcu. Dopiero czternasta godzina, a ja coś będę robił. Przerwa i zaraz sypiemy po raz kolejny. Ale kto to wrócił na gospodarstwo? Zobaczcie. Któż to wrócił? Wróciła osiemset i ile kurde, trzy tygodnie? Awaria trwała? Trwała trzy tygodnie. Ja powiem wam, że takie gówno było. Taka pierdoła. E, zaczęło się od tego, że oczywiście wymieniliśmy turbinę, bo tamta miała luzy, co wam pokazywałem. Założyliśmy następną, porobiliśmy kilkanaście hektarów i się okazało, że jest znowu problem. A o co chodziło? Yy, nie jestem pewien o którą, ale chyba chodziło po prostu o to, o tą wtyczkę yy, O tą? Czy czekajcie? No, chyba tak. Chodziło o wtyczkę. Po prostu w nowej turbinie były popiepiny i kilka godzin dobrych, pod, pod nawet chyba tam z osiem godzin się diagnozowali, aż w końcu znaleźli. Okazało się, że taka pierdoła, a zobaczcie, jaki mieliśmy duży przestój, nie? No i nic, odebrana wczoraj, chodzi zajebiście, już nie <laughs> pamiętam, kiedy takiego kopa miała, osiemset. Więc już ten, ten brak był, było czuć mocy troszkę wcześniej, ale to było spowodowane raczej tą turbiną walniętą wcześniejszą, delikatnie. No i co, ja zaraz zakładam boczki, bo wymieniałem jeszcze tą gumę od turbo, o tu, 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 tu co widzicie, na nową. No i, i zakładam boczki i będziemy przyczepiać. Będziemy przyczepiać. osiemset mówi, dobra, starszy bracie, wymieniamy się robotą, ty już swoje zrobiłeś, sto piętnaście około hektarów posiałeś, więc zmieniamy, e, zmieniamy się robotą, a ty sobie, staruszku, odpocznij. Słoneczko już zaraz zajdzie, a my przyjechaliśmy zwalczyć słodyszka. Tak wygląda, e, w sumie no tak jak zawsze mówię, to najlepsze chyba nasze pole, przynajmniej wizualnie, e, z rzepakiem, to jest L G Aviron. E, no ładnie to wygląda. Tutaj widzę, że mi się jakaś nakładka zrobiła chyba przy regulacji i temu tak jest przygaszony. A ogólnie wygląda to dosyć fajnie. I takie pytanie do was, bo zajechałem tutaj, przyjechałem się deczko i... <laughs> I czy... O, zobaczcie. Zobaczcie, ile dziada jest. I jak to jest z tymi osłonami? Naprzód, wiecie, naprzód i spód ciągnika. Czy ma to sens? Czy się w to nie bawić i machnąć ręką, czy, czy coś wykombinować? Bo jeszcze teraz to jeszcze okej, ale następny oprys to, to nie wiem właśnie. Czy, czy się bawić w to jakieś osłony, czy nie? No a poza tym dajcie znać właśnie jak z tymi osłonami, bo to mnie yy, ciekawi. Yy, no kurde, już chłodno się robi. Ma być ochłodzenie na dniach, więc yy, To nie będzie tak, że kukurydza wyjdzie szybko dosyć, ale to nie będzie tak, że będzie miała nagle fantastyczne warunki do wzrostu, bo się ochłodzi. Ma być nawet w sobotę minus jeden. Dzisiaj mamy czwartek, więc zobaczymy. Eee, ale powiem wam tyle, że osiemset idzie, już posiane tam tato dzwonił, mówi, że ma z sześć hektarów e, po przyczepieniu, no i mówi, idzie super, nie? Także oby tak było dalej. E, no tam taka wygoda jest w tej osiemset, że tam jest po prostu kontrola sekcji, dziewięćset nie było, więc już mniej trzeba się gdzieś tam skupiać na tym, żeby dobrze popsiewać, nie wiem, wcześniaki, rogi, y, pola, tylko się nie zastanawiasz, siejesz, a, a kontrola sekcji robi to sama za siebie. Sama za ciebie, o tak powiem. No. O, widzicie, tutaj przyjechałem. No i są te rośliny takie pochylone delikatnie. No ale teraz to jeszcze aż tak bardzo nie przeszkadza. Gorzej właśnie będzie w następnym oprysku i nie wiem, kurde, co robić, no. Dajcie znać, to tutaj yy, wypowiedzcie się jak najwięcej, bo, bo jestem ciekaw. Ty coś dziać chłodno się robi, kurde, no jeszcze jak yy, dwie godziny temu było słoneczko na wierzchu, no to to zupełnie, zupełnie inny dzień był, a teraz no dzisiaj w nocy już chyba tylko minus, yy, <laughs> dzisiaj tylko siedem stopni na plusie w nocy, także no majówka będzie chłodniejsza chyba właśnie niż, niż, niż te, ten środek kwietnia.